Dźwięk domykających się drzwi windy odbił się echem w marmurowym holu 30. piętra. Z tyłu, pod szklanym zegarem, sprzątaczka poprawiała błyszczące płytki, asystentka prezesa odprowadzała go wzrokiem z miną pełną ulgi, że to nie ona jedzie z nim na dół. Marcin Drzewiecki, 47 lat, garsonka krojona na miarę ambicji, spojrzenie jak zimny skal laserowy, wszedł do windy bez słowa. Za nim, nieco wolniejszym krokiem, podeszła Natalia Rylska, 32-letnia niania jego syna. Ubrana skromnie, ale schludnie. Szara bluza, płaszcz przewieszony przez rękę, w drugiej torba z dziecięcymi rysunkami. Cisza, która zapadła, była gęstsza niż powietrze w klimatyzowanej kabinie. Drzwi windy zamknęły się, a cyfry na wyświetlaczu zaczęły powoli odliczać kolejne piętra. Marcin nawet nie spojrzał w jej stronę. Wpatrywał się w ekran smartfona, zbyt pochłonięty wiadomościami z rynku, by zauważyć, że obok niego stoi kobieta, która przez ostatnie miesiące spędzała z jego synem więcej czasu niż on sam. Natalia stała wyprostowana, obok przycisku awaryjnego, z wzrokiem wbitym gdzieś pomiędzy swoje buty a metalową ścianę naprzeciwko. Wiedziała, że to będzie nie. Ale nie spodziewała się, że aż tak. Marcin westchnął teatralnie. I dopiero wtedy odezwał się. Proszę się nie wychylać. To tylko praca. Nie spojrzał na nią. Ton jego głosu był suchy, pozbawiony emocji, jakby czytał z kartki przypomnienie o konserwacji windy, nie słowa, które miały ukłuć. Natalia przełknęła ślinę. Spuściła wzrok. Ale w oczach, które na chwilę zabłysły wilgocią, pojawił się cień nie strachu, ale złości. I zawodu. Bo dzień wcześniej, gdy Szymek wrócił z przedszkola i znowu nie chciał rozmawiać, tylko wpatrywał się bez słowa w okno, zebrała się na odwagę. Powiedziała Marcinowi delikatnie, uprzejmie, że może warto znaleźć chwilę, żeby pobyć z synem sam na sam. Że mały często pyta, dlaczego tata nigdy nie ma czasu. Nie podniosła głosu. Nie oskarżała. Po prostu próbowała coś zasugerować. Z troską. Ale Marcin nie widział w tym troski. Widział atak na swój autorytet. Tego samego wieczoru przesłał do działu kadr krótkiego maila. W związku z niedopuszczalnym przekroczeniem kompetencji przez opiekunkę mojego syna, proszę przygotować dla niej wypowiedzenie z zachowaniem okresu umownego. Z dniem jutrzejszym. Natalia o tym nie wiedziała. Jeszcze nie. Ale czuła to całym ciałem. Była zbyt inteligentna, żeby nie odczytać tego, to tylko praca jako wyroku. Winda zjeżdżała powoli. 45. piętro. 44. Marcin nadal przeglądał telefon. Wiadomości. Wyniki notowań. Odpowiedź klienta z Kataru. Zmiany w harmonogramie spotkań. Notyfikacja od asystentki. Syn zostaje dziś z nianią do 18:00. Proszę potwierdzić odbiór później. Odpisał jednym słowem.
Około. Natalia uniosła głowę i spojrzała kątem oka na jego odbicie w lustrzanej ścianie windy. Miała ochotę coś powiedzieć. Cokolwiek. O tym, że Szymek narysował dzisiaj ich oboje, ją i ojca siedzących razem na trawie. Że po raz pierwszy powiedział. Chciałbym mieć tatusia jak w bajce. Ale po co? Dla Marcina Szymek był projektem rodzinny, kolejną kartką w Excelu, której wykres zawsze miał tendencję spadkową, bo emocje to nie roi. Natalia zacisnęła dłonie. W duchu policzyła do 10. 30. piętro. 29. Cisza dźwięczała w uszach jak bzyczenie starej świetlówki. Marcin nagle oderwał wzrok od telefonu, jakby coś sobie przypomniał. A tak, jeszcze jedno. Proszę dziś nie zostawiać chłopca samego w salonie. Ostatnio rozlał wodę na kontroler do systemu klimatyzacji. Natalia uniosła brwi, ale kiwnęła głową. Bez słowa. Bo przecież to tylko praca, prawda? 28. piętro. Winda zadrżała. Ledwie zauważalnie, jakby ktoś na moment pociągnął za hamulec. Natalia spojrzała w górę. Marcin też, na ułamek sekundy oderwał się od ekranu. Znowu te windy, mruknął. Co miesiąc konserwacja, a i tak. Nie dokończył. Uderzenie było nagłe, ale niegroźne. Winda stanęła. Światło nie zgasło, ale numer piętra przestał się zmieniać. Zawiesiło się nad 27. Marcin sięgnął po interkom. Halo? Coś się dzieje z windą. Marcin Drzewiecki. Zablokowało się między piętrami. Jest ktoś? Głos z interkomu. Już sprawdzamy. Proszę o chwilę cierpliwości. Marcin zniecierpliwiony pokręcił głową. Spojrzał na zegarek. Spojrzał na Natalię. Chyba pani lubi opóźnienia, rzucił chłodno. Pasują do pani stylu pracy. Natalia nie odpowiedziała. Ale ten komentarz zabolał. Nie miała siły już walczyć. Ani o dziecko, ani o jego ojca. A wtedy Marcin nagle zbladł. Jego dłoń zadrżała. Telefon wypadł mu z ręki. Drugą ręką chwycił się za klatkę piersiową. Co do, wyszeptał. I zanim zdążył sięgnąć po wsparcie, osunął się na kolana, potem na bok. Ciało bezwładnie opadło na podłogę windy. Natalia zamarła. Panie Marcinie? Rzuciła się w jego stronę. Halo?
Słyszy mnie pan? Winda nadal stała. Interkom milczał. Światło migotało lekko. Natalia klęknęła przy nim, położyła dłoń na szyi. Puls ledwo wyczuwalny. Oddech płytki. Twarz kredowo-biała. Instynkt przejął kontrolę. Natalia nie czekała. Zdjęła szalik, poluzowała mu kołnierzyk, odchyliła głowę. Gdzieś z tyłu głowy rozbrzmiały słowa instruktora kursu pierwszej pomocy. Masz tylko chwilę. Reszta to statystyka. Światło w windzie przygasło tak nagle, że przez moment Natalia pomyślała, że to halucynacja. Migotanie, trzask instalacji, cichy jęk mechanizmu i nagle wszystko stanęło. Ekran z numerem piętra zgasł. Ściany windy, dotąd chłodne i sterylne, wydawały się przytłaczać, jakby przestrzeń nagle się skurczyła. Panie Marcinie? Krzyknęła Natalia, klękając przy nim. Jej głos odbił się od ścian windy jak echo w pustej sali. Nikt nie odpowiedział. Żadnego szumu, żadnego głosu z interkomu. Wskaźniki martwe. Zasięg zero kresek. Natalia zamarła na ułamek sekundy. Co mam robić? Jej myśli próbowały panikować, ale ciało już działało. Krew, adrenalina. Umysł zimny jak lód. Przypomniała sobie kurs pierwszej pomocy, który zrobiła po studiach pedagogicznych. Zrobiła go dla dzieci. Nigdy nie myślała, że użyje go na swoim przełożonym. Zwłaszcza takim, który jeszcze kilka minut wcześniej chciał ją zwolnić. Zdjęła mu krawat, mocny, granatowy, idealnie zawiązany, teraz wydawał się jak pętla. Rozpięła mu koszulę pod szyją, poluzowała kołnierzyk. Oddychaj. Oddychaj, do cholery. Mówiła do niego cicho, jakby głos mógł coś zmienić. Przyłożyła dwa palce do szyi. Puls. Ledwo wyczuwalny. Ale był. Ułożyła go ostrożnie na plecach, sprawdziła ułożenie głowy. Oddech płytki, nierówny, potem zanikający. Nie możesz mi teraz umrzeć. Nie tak. Nie tu. Syknęła przez zęby. Nacisnęła przycisk alarmowy w windzie, czerwony, błyszczący jak guzik paniki. Halo? Słyszy mnie ktoś? Tu człowiek potrzebuje pomocy. On ma chyba zawał. Krzyczała do mikrofonu. Szmer. Potem cisza. Potem sygnał dźwiękowy, awaria połączenia. Natalia spojrzała na jego twarz, trupio blada, z perłowym potem na czole. Usta lekko rozchylone. To już nie był ten sam Marcin Drzewiecki, którego znali wszyscy w firmie, pewny siebie, stanowczy, niemiłosiernie surowy. Teraz był tylko człowiekiem. Bez garnituru. Bez władzy. Tylko człowiekiem.
Dobra, robimy to. Powiedziała sobie. Zajęła pozycję obok jego klatki piersiowej, złączyła dłonie, wyprostowała ramiona. Ucisk. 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 Oddech. Oddech. Czuła, jak jej ciało pracuje jak maszyna, powtarzając ruchy automatycznie. Kurs. Ćwiczenia na manekinie. Krótkie 1, 2, 3, 4 w głowie. Gdzieś w tle myśl, jeśli pęknie mu żebro, to znaczy, że robisz to dobrze. Nie wiedziała, ile czasu minęło. Minuty? Wieczność? Oddychaj. Słyszysz mnie? Oddychaj. Zawołała, łapiąc powietrze jak ryba wyciągnięta z wody. Znowu masaż. Znowu sztuczne oddychanie. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Ramiona bolały. Gardło drapało od nerwów i adrenaliny. Ale nie przestawała. Szymek cię potrzebuje, ty durniu. Ja cię teraz ratuję, a ty nie możesz nawet. Głos jej się załamał. Winda nadal martwa. Światło migoczące. Zimny pot ściekał jej po karku. Zabezpiecz. Sprawdź. Reaguj. Działaj. I wtedy zgrzyt. Trzask. Cichy sygnał. Drzwi zaczęły się uchylać. Najpierw centymetr. Potem 5. Potem nagle z pełnym impetem otworzyły się. Do środka wbiegli ratownicy medyczni, dwóch mężczyzn i kobieta, wszyscy w czerwonych strojach, z torbami ratunkowymi i defibrylatorem. Odsunąć się. Padł krótki rozkaz. Natalia odsunęła się, ledwo trzymając się na nogach. Ile czasu nieprzytomny? Zapytał jeden z nich, klękając przy Marcinie. Nie wiem dokładnie. 4, 5 minut? Może więcej. Zaczął oddychać płytko, potem zemdlał. Nie przestawałam. Dodała, pokazując ręce drżące, czerwone, jak po ciężkiej walce. Kobieta z zespołu ratowniczego spojrzała na nią z uznaniem. Dobrze pani to zrobiła. Dzięki temu żyję. Słowa wpadły w ucho Natalii jak przez mgłę. Patrzyła tylko, jak przyklejają elektrody do klatki piersiowej Marcina, jak sprawdzają rytm serca, jak działają profesjonalnie, spokojnie. Mamy rytm. Słaby, ale jest. Zabieramy go. Padło. Jeden z ratowników spojrzał na nią. Pani z nim była? Tak. Jestem nianią jego syna. To proszę z nami. On może pani potrzebować przytomnej twarzy po przebudzeniu. Natalia skinęła głową. Ale w głowie miała tylko jedną myśl.
Nie mogę jeszcze płakać. Jeszcze nie. Winda, która miała ich znieść na dół, zawiodła. Ale ona nie. Szpital pachniał sterylnością, ciszą i zmęczeniem. Tutejszy czas płynął inaczej, nie mierzony spotkaniami, tylko wynikami badań, sygnałami z monitorów i biciem serca. Marcin Drzewiecki nigdy nie planował znaleźć się w takim miejscu. A już na pewno nie w roli pacjenta na OIOMIE, z wenflonem w ręku i plątaniną kabli wokół klatki piersiowej. Ale los miał swoje poczucie humoru. Czasem gorzkie. Budził się powoli. Głowa ciężka, oczy zamglone, usta suche jak wiór. Świat był za jasny. Za cichy. Za nierzeczywisty. Pan Marcin? Słyszy mnie pan? Delikatny kobiecy głos, z jakiegoś bliżej nieokreślonego miejsca nad nim. Przekręcił głowę. Ledwo. Ale wystarczyło, by zobaczyć twarz pielęgniarki. Potem monitor. Zielone wykresy. Bip. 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 Gdzie ja? Zaczął, ale jego głos był chrapliwy, ledwo słyszalny. W szpitalu. Miał pan zawał. Przewieziono pana z biurowca, jeszcze przytomnego. Winda się zacięła. Ale ktoś pana uratował. Marcin zamknął oczy. Obrazy wracały powoli. Spotkanie zarządu. Winda. Głos. Głos kobiety. Natalia. I wtedy, pierwszy raz od dłuższego czasu, nie zapytał o kalendarz, maile, delegacje ani raporty. Gdzie jest mój syn? Szymek? Wymamrotał. Pielęgniarka uśmiechnęła się lekko. W domu, z opiekunką. Z tą samą, która była z panem w windzie. Ona zrobiła coś niesamowitego. Gdyby nie ona, urwała, nie kończąc zdania. Ale Marcin zrozumiał. Znał takie pauzy. Nieraz sam je robił w salach konferencyjnych, by podkreślić wagę słów. Tym razem to nie był teatr. Tym razem to on był adresem tej ciszy. Kilka godzin później ciszę szpitalnej sali przerwało lekkie pukanie. Drzwi uchyliły się, a przez nie zajrzała znajoma twarz. Ostrożna. Jakby nie wiedziała, czy jest mile widziana. Pani Natalia. Powiedział cicho, nie ruszając głową. Natalia skinęła głową. Obok niej Szymek. Mały chłopiec z jasnymi włosami, teraz trochę bardziej potarganymi niż zwykle. W rękach trzymał rysunek, bazgroły pełne kolorów, słońce, serce i dwa ludziki. Jeden z nich miał krawat. Tato! Zawołał chłopiec, podbiegając do łóżka i chwytając jego dłoń. Już dobrze?
Natalia mówiła, że śpisz, bo jesteś zmęczony jak komputer, który musi się zrestartować. Marcin parsknął śmiechem, który od razu przerodził się w grymas bólu. Trochę bardziej złożony restart, synku. Ale chyba działam. Natalia stanęła w drzwiach, nie podchodząc. W rękach trzymała torbę z ubrankiem dla chłopca, jakby nie chciała wejść za daleko. Wejdzie pani? Zapytał Marcin po chwili. Jeśli pan sobie życzy. Usiadła na krześle przy ścianie. Nie napuszała się. Nie patrzyła z wyższością. Nie czekała na przeprosiny. Ale nie było w niej też uległości. Była spokojna. Prawdziwa. Marcin spojrzał na syna, potem na nią. Nie wiem, jak, zaczął, ale urwał. Przełknął ślinę. Dziękuję. Natalia kiwnęła głową. Cisza trwała chwilę. Potem dodał cicho. I przepraszam. Za to, co powiedziałem. Za sposób, w jaki panią potraktowałem. Znowu tylko kiwnęła głową. Ale jej oczy na moment zwilgotniały. Wystarczy, że pan zrozumie, że dla niektórych to nie tylko praca. Odpowiedziała. Te słowa zawisły w powietrzu jak echo. Szymek spojrzał to na jednego, to na drugiego, a potem z dziecinną powagą stwierdził. Ja wiem. Natalia to nie tylko praca. Ona zna moje sekrety. Nawet ten, że nie lubię brokułów. Ale nie mówi mamie. Marcin uśmiechnął się delikatnie. Twoja mama byłaby dumna. Powiedział cicho. Po raz pierwszy od lat wspomniał zmarłą żonę. I zrobił to bez złości, bez ucieczki w pracę. Po prostu pozwolił sobie na uczucie. Natalia wstała, dotknęła ramienia Szymka. Chodź, damy tacie odpocząć. Ale Marcin, niespodziewanie nawet dla siebie, uniósł dłoń. Zostańcie jeszcze chwilę. Jeśli możesz. Nie wiedział, dlaczego to powiedział. Może dlatego, że pierwszy raz od lat nie czuł się samotny w swojej sile. Może dlatego, że zrozumiał, iż ludzie, których dotąd traktował jak tło, właśnie pokazali mu, co to znaczy wartość. A może dlatego, że spojrzał na kobietę, którą miał zwolnić i zobaczył w niej nie pracownika, nie numer z listy płac, tylko człowieka. Odważnego. Silnego. I ważniejszego niż wszystkie prezentacje w PowerPoincie razem wzięte.
W sali zapadła cicha, ciepła cisza. Nie trzeba było już nic dodawać. 7 dni po incydencie w windzie siedziba Drzewiecki Technologies tętniła życiem jak zawsze. Sale konferencyjne pełne ludzi, open space jak ulał stukot klawiatur, ciche rozmowy, odgłos drukarki i kawy przelewającej się w ekspresie. Ale w kalendarzu Marcina Drzewieckiego pojawiło się wydarzenie, które nigdy wcześniej by się tam nie znalazło. Spotkanie z działem HR, temat: zmiana. Gdy wszedł do sali, był inny niż zazwyczaj. Nie miał garnituru, tylko szary sweter, czarne dżinsy. Bez krawata. Bez zbroi. Zespół HR zamilkł, widząc go w takim wydaniu. Za stołem czekała też Natalia. Nie w uniformie niani, lecz w prostym granatowym żakiecie. Ubrana skromnie, ale godnie. Zaskoczona, czuła się jak gość w świecie, który dotąd znała tylko zza drzwi pokoju dziecięcego. Dziękuję, że przyszliście. Marcin otworzył spotkanie. Wiem, że to nagłe. Ale chciałem, żebyście usłyszeli to ode mnie osobiście. Wziął głęboki oddech. Patrzył prosto w oczy. Tydzień temu miałem zawał w windzie. Przez chwilę wszystko się zatrzymało. Dosłownie. I właśnie wtedy okazało się, że życie nie pyta o stanowiska. Ani o tytuły. Pyta, kto stanie obok, kiedy nie możesz oddychać. Niektóre twarze zesztywniały. Inne łagodniały. Ale nikt się nie uśmiechał. Wszyscy słuchali. Wtedy przy mnie była Natalia. Niania mojego syna. Kobieta, którą dzień wcześniej niemal zwolniłem, bo powiedziała mi prawdę, której nie chciałem słyszeć. Spojrzał na nią. Nie spuszczała wzroku. Uśmiechnęła się lekko, nie triumfalnie, raczej wyrozumiałe. Natalia nie tylko uratowała mi życie. Pokazała mi coś jeszcze, coś, co zgubiłem po drodze. Człowieczeństwo. I że to, co uważałem za nieprofesjonalne, czyli troskę, empatię i odwagę, jest dziś kluczowe nie tylko w rodzinie, ale i w firmie. Rozłożył dłonie. Dlatego dziś nie przyszedłem tu kogoś zwolnić. Przyszedłem kogoś powołać. W pokoju zapanowało poruszenie. Natalia spojrzała z zaskoczeniem, lekko unosząc brwi. Chciałbym zaproponować Natalii Nowak stanowisko dyrektorki nowo utworzonego programu Bezpieczeństwo i Rodzina. Przerwał, dając czas na reakcję. To projekt, który będzie skupiał się na zdrowiu psychicznym, relacjach rodzinnych, edukacji i wsparciu naszych pracowników oraz ich dzieci. Ktoś zamrugał. Ktoś pokręcił głową z niedowierzaniem. Ale nie było śmiechu. Ani ironii. Wiem, że to nietypowy ruch. Ale czasy są nietypowe.
A ja sam jestem dowodem, że można żyć na najwyższych obrotach, a i tak upaść. I że to nie menedżerowie cię podnoszą, tylko człowiek, który widzi cię takim, jakim naprawdę jesteś. Odchrząknął. Natalia ma serce, kompetencje, doświadczenie z dziećmi i szkolenie z pierwszej pomocy. Ale co ważniejsze, ma odwagę mówić, kiedy inni milczą. A to cecha, której dziś potrzeba bardziej niż tabel w Excelu. Zapadła cisza. Natalia patrzyła na niego z niedowierzaniem. Nie wiem, co powiedzieć, zaczęła. Nie musi pani teraz decydować. Ale wiem, że jeśli się pani zgodzi, ten program zmieni życie wielu osób. Tak jak pani zmieniła moje. Tego samego popołudnia w gabinecie Marcina panował niespodziewany spokój. Żadne maile nie pikały, telefon milczał. W rogu torba Szymka z rysunkami. Jeden z nich, z wyraźnie narysowaną windą, leżał na biurku. Był też piesek, serce i postać z wielkimi okularami podpisana tata. Drzwi się uchyliły. Gotowi? Zapytała Natalia. Marcin podniósł się. Ubrany luźno, ale pewny siebie. Obok stał Szymek, który niecierpliwie dreptał w miejscu. Tak? Chodźmy. Szli razem korytarzem w stronę windy. Nikt się nie śpieszył. Nawet Szymek szedł wolniej niż zwykle. Gdy stanęli przy windzie, zapadła symboliczna cisza. Drzwi z napisem „Prywatne” połyskiwały w świetle sufitowych lamp. To była ta sama winda. Marcin spojrzał na panel przycisków, a potem na Natalię. Pani pierwsza. Powiedział z uśmiechem, naciskając guzik. Natalia uniosła brwi, ale nie powiedziała nic. Po prostu weszła jako pierwsza. Zaraz za nią Szymek, który złapał ją za rękę. Marcin na końcu. Drzwi się zamknęły. Ale tym razem to nie była klatka z napięciem. To były nowe drzwi. Do innej rozmowy. Do innego stylu życia. Do firmy, w której człowieczeństwo właśnie dostało awans.